Chwała Panu Bogu. Wypowiedzieliśmy takie słowa w tej pieśni, że Panie, pragnę być w tej liczbie, kiedy święci wejdą tam. Tak może na momencik zechciejmy jeszcze raz wniknąć w treść i znaczenie tych słów, któreśmy wypowiedzieli w tej pieśni. Czy wierzymy, czy naprawdę poważnie wierzymy i traktujemy z całą odpowiedzialnością to zwiastowane słowo, że przyjście Pana Jezusa Chrystusa jest bliskie i realne? Może ktoś jest zdziwiony tym pytaniem, którym dałem, ale naprawdę to jest wielka odpowiedzialność. Jeżeli faktycznie wierzymy, że prawdą jest to, że Jezus Chrystus rychło przyjdzie po swój Kościół, jeżeli rzeczywiście pragniemy i poważnie traktujemy, abyśmy byli w tej liczbie, to całokształt naszego życia, myślenia, starania będzie związany na pierwszym miejscu właśnie z tym etapem. Wszystkie inne sprawy życiowe, one będą podporządkowane temu pierwszemu. Drodzy, tak kiedy słuchałem usługi brata, nasunęły mi się takie słowa, które zapisane są w liście do Hebrajczyków. I tu chciałbym tak jeden werset zacytować z 4 rozdziału i 2 wiersz. I nam bowiem była zwiastowana dobra nowina, jak i tamtym. Lecz tamtym słowo usłyszane nie przydało się na nic, gdyż nie zostało powiązane z wiarą tych, którzy je słyszeli. Drodzy, wiara to nie tylko tak powiedzieć, no faktycznie tak jest. Wiara to nie tylko tak jest, że no dobrze powiedział, ale wiara rzeczywista prowadzi do pełnego podporządkowania się temu, co mówi Pan i czego oczekuje od każdego jednego z nas. Słyszeliśmy właśnie poruszony temat dotyczący oczekiwania na przyjście Pana Jezusa Chrystusa. Ale wiedzmy o tym, że Bóg również oczekuje czegoś od każdego jednego z nas.
I aby przygotować się na przyjście Pana Jezusa Chrystusa, to my wcześniej musimy czegoś oczekiwać. Również na każdy dzień, w każdej okoliczności. I chciałbym właśnie, nawiązując do tego tematu, cośmy już dzisiaj od początku słyszeli, zwrócić uwagę, czegośmy każdego dnia powinni oczekiwać. Oprócz autentycznego faktu objawienia się Jezusa Chrystusa po swój Kościół. Odczytam miejsce, w zasadzie miałem mówić na inny temat, ale uważam, że słusznym jest, skoro jest poruszony tak ważki temat wśród nas, aby jeszcze coś w tym kierunku zwrócić uwagę. Psalmista powiada takie słowa w psalmie 130. Zwróćmy uwagę na treść tego słowa. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mojego. Nakłoń uszu swych na głos błagania mego. <clears throat> Jeżeli będziesz zważał na winę, Panie, Panie, któż cię ustoi? Lecz u Ciebie jest odpuszczenie, aby się Ciebie bano. W Panu pokładam nadzieję. Dusza moja żyje nadzieją. Oczekuję słowa Jego. Dusza moja oczekuje Pana tęskniej niż stróże poranku, bardziej niż stróże poranku. Izraelu, oczekuj Pana, gdyż u Pana jest łaska i odkupienie u Niego obfite. Oto tutaj psalmista tak wyraźnie podkreśla, jakie winno być nastawienie i między innymi powiada w ten sposób. W Panu pokładam nadzieję, dusza moja żyje nadzieją, oczekuję słowa Jego. W innym psalmie znajdujemy takie słowa zapisane również podobne, to jest w psalmie 119. I tutaj powiada psalmista w tym psalmie w ten sposób, że wstaję przed świtem i wołam o pomoc. Oczekuję na słowo Twoje. Budzę się zanim zaświta, aby rozmyślać nad słowem Twoim. Drodzy, odczytałem to miejsce akurat, bo chciałbym, abyśmy wniknęli w tą dziedzinę. Czy faktycznie każdy jeden z nas, jako człowiek wierzący, odkupiony, na pierwszym planie swoich myśli, swoich pragnień dąży jest to, że oczekuję na słowo Pana.
Dzisiaj, w obecnym czasie, jesteśmy zasypywani ogromem różnych informacji. Z różnych stron, z różnych środków masowego przekazu i indywidualnie przez ludzi. I co jest charakterystyczne, że dzisiaj ludzie bardzo są otwartymi, ciekawymi, zainteresowanymi wieloma, wieloma wiadomościami, dziedzinami życia. I nie chciałbym powiedzieć, że zainteresowanie tym, co się dzieje, jest grzechem czy jest złym. Bo też jest ważne, abyśmy umieli rozeznać czasy i chwile, w których żyjemy, konfrontując je ze Słowem Bożym, abyśmy wiedzieli, w jakim czasie żyjemy. Ale tutaj chcę postawić te dwie sprawy. Co dla nas jest bardziej interesujące? Czy informacje z tego świata przez różne środki masowego przekazu, które niekiedy są bulwersujące, które może lepiej, żebyśmy nawet do niektórych nie wiedzieli, czy na pierwszym miejscu budzący się z pragnienia: Panie, co Ty do mnie powiesz? Boże, jaka jest Twoja wola wobec mnie? Mnie indywidualnie, w moim położeniu, w mojej sytuacji. Czy jest takie coś w nas? Dziś w niedzielę na tym miejscu, kiedy przyszliśmy i Bóg przyprowadził nas, to po to, abyśmy słuchali Jego słowa. I abyśmy sobie zadali pytanie z całą odpowiedzialnością, we własnym sumieniu. Czy każdego dnia, kiedy może wstajemy, ktoś się zbiera do pracy, ktoś do szkoły, ktoś do innych obowiązków życiowych. Czy jest to pragnienie serca, jest ta modlitwa? Boże, wskaż mi Twoją wolę. Ja nie wiem, z czym się spotkam. Nie wiem, jakie okoliczności będą. Czemu przyjdzie mi stawić czoło? Co należałoby przyjąć? Czemu się przeciwstawić? Boże, wskaż mi słowo Twoje, Twoją wolę. Oczywiście ważne jest to, abyśmy mieli tę świadomość, czego oczekujemy i od kogo. Drodzy zgromadzeni, bracia i siostry, z całą odpowiedzialnością w imieniu Pana Jezusa Chrystusa chcę powiedzieć i na podstawie Bożego Słowa, że Bóg tych, którzy szczerze szukają Jego, którzy są otwartymi na Jego kierownictwo, nigdy nie pozostawi samych sobie. Nigdy nie pozostawi bez pomocy, bez ochrony, bez ukierunkowania. Ale jest bardzo ważny warunek.
Jeżeli prosimy i oczekujemy, to czy kiedy Pan nam wskaże swoją wolę, czy my ją przyjmiemy? Taka jest rzeczywistość, że nawet i często tak jest, że wola Boża czy Słowo Boże nie za bardzo nam ludziom pasuje. Nie za bardzo. Do okoliczności życia, do standardów, do wymogów, które dzisiaj serwują systemy, które nas otaczają, ludzie. Nie za bardzo to tak pasuje. I teraz do kogo należy decyzja? Bracia i siostry, Bóg swoje słowo w ojcowskiej miłości przekazuje. Swoją radę przekazuje. Ja zaraz powiem, jakie są może sposoby, którymi Bóg przekazuje swoją wolę i swoje święte słowo dla tych, którzy oczekują, którzy proszą. Ale drodzy, chcę tutaj powiedzieć, musimy mieć tą świadomość i to poczucie odpowiedzialności, abyśmy czasami Pana Boga nie kusili. Co to znaczy? To znaczy, jeżeli ja proszę Boga, to jeżeli On przekaże dla mnie swoją wolę, swoje słowo, abyśmy Go nie odrzucali, abyśmy nie tłumaczyli okolicznościami życia, abyśmy nie tłumaczyli może innymi warunkami, ponieważ Bóg nie stawiał nigdy swoich wymogów wobec człowieka, które by przerastały jego możliwości. Bo jeżeli Bóg daje i objawia swoją wolę, to również daje ukierunkowanie, daje pomoc, daje wsparcie. Czy zgadzacie się z tym? Da. Z tym, że my musimy w to wchodzić odważnie, z wiarą, w całkowitym oddaniu. Oczywiście chcę tutaj jeszcze podkreślić, że my musimy bardzo być ostrożni również w przyjmowaniu słowa. Różnie ludzie interpretują te sprawy. I wiecie, ja spotykałem w moim życiu ludzi, którzy mówili, że jemu powiedział Pan, że on odebrał od Pana. A to nie jest zgodne ze Słowem Bożym. A to nie jest właściwe. I jak to pogodzić? I właśnie pierwszy sposób, który właśnie Bóg przekazuje swoje słowo, to przez Biblię.
Bracia i siostry, przez Biblię, przez to słowo, które jest zapisane. Jest tak wyraźnie, zacytuję może to miejsce Pisma Świętego. Apostoł Paweł, kiedy pisał list do Tymoteusza, powiedział takie słowa w drugim liście, w trzecim rozdziale. Myślę, że wielu z nas to zdolni są na pamięć zacytować te słowa. I tu powiada w ten sposób. Ale ty trwaj w tym, czegoś się nauczył i czego pewny jesteś, wiedząc, od kogoś się tego nauczył. I ponieważ od dzieciństwa znasz Pisma Święte, które cię mogą obdarzyć mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Oto tak wyraźnie to jest napisane, uwypuklone wartość Bożego Słowa, Pisma Świętego do wszystkich dziedzin życia. Drodzy, myślę, że każdy jest tego świadomy i czyta Słowo Boże i zgodzi się z tym, że czytając Biblię, każdy z nas ogólnie znajdzie ukierunkowanie co do swojego życia. Czy siostra, czy brat, czy w starszym, czy w młodszym, czy w dziecinnym wieku. Wszystko jest wskazane i napisane. I teraz co pozostaje? I właśnie tu jest ten punkt, o którym wspomniałem. Jeżeli my bierzemy Słowo Boże i przykładamy ich do okoliczności, do systemów, do opinii ludzi, to wtedy słabnie nasza wiara. Wtedy my nie wiemy, co zrobić, nie wiemy, jak pogodzić. Ale drodzy, dopóki nie będzie dla nas jawnego autorytetu, że tak jest napisane, tak mówi Słowo Boże, a w tym objawiona jest wola Boża. I dlatego napisane jest, apostoł Paweł, kiedy pisał list do Kolosan, powiedział takie słowa, że Słowo Chrystusowe niechaj mieszka w was obficie. Niech mieszka. To znaczy, my musimy mieć to w sobie. No nie zawsze my będziemy pamiętać, w którym miejscu co jest napisane. Ale ja wierzę w to, że każdy chrześcijanin, człowiek wierzący ma jakoby skupione w swoim umyśle, w swoim sercu, że Biblia tak mówi. Może nie wiem, w którym miejscu, ale tak jest napisane. Na tyle, ile słowa przekazywane jest w zborze. Każde nabożeństwo. Przynajmniej dwóch braci usługuje.
I właśnie wskazują naukę w wielu dziedzinach życia. I czasami my możemy powiedzieć, ach, to już wiem, tamto wiem, to tyle razy słyszałem. Ale to nie jest istotne, ile razy słyszałeś. Istotne jest to, czy ja mam to w sercu, czy żyję tym, czy poważnie to traktuję. Drodzy, chcę powiedzieć, że Bóg oprócz tego Słowa Bożego, jakiegoś innego Pisma Świętego w cudzysłowie już nam nie przekaże. Tu jest pełnia objawiona woli Bożej. Pełnia. Drugim takim bardzo istotnym elementem, poprzez który Bóg również przemawia, na który powinniśmy być otwartymi, to jest również kierownictwo Ducha Świętego. I tutaj jest istotne jakoby te dwie płaszczyzny, na które winniśmy być otwartymi i czujnymi. Pierwsze, to jest kierownictwo Ducha Świętego, który jest posłany do naszych serc. On jest posłany po to, aby nas wprowadzał we wszelką prawdę. Aby On nas prowadził we wszystkich okolicznościach życia. Czy nie przeżywaliście nigdy tego? Na pewnoście przeżywali. Że kiedy znajdujecie się w danej okoliczności, czujecie ten głos w sobie, że to jest nie tak. Tu nie powinienem iść. Tego nie powinienem mówić. Tak nie powinienem myśleć. Tam nie moje miejsce. Ale co niekiedy z przykrością można stwierdzić, no, okoliczności, pragnienia, jakieś tam zamiłowania ludzkie, charakter, opinia ludzka zaczynają wpływać na to. I jeżeli my to dopuścimy, to ten głos Ducha Świętego, ten cichy głos wewnętrzny zostaje przytłumiony. I my uczynimy wtedy nie Bożą, ale swoją wolę. A rezultaty później są takie, jakie są. To zauważyć można później w swoim życiu, w stanie duchowym, w pokoju, jak i również w swojej szczerości i poświęceniu dla Pana. To nie dzieje się tak, że człowiek dzisiaj był bardzo gorliwy, bardzo szczęśliwy, w społeczności z Bogiem, a jutro już był daleko, daleko od Boga. Nie, to jest takie systematyczne, niebezpieczne, pomaleńku odchodzenie. Taka selekcja Słowa Bożego, stosując do warunków i okoliczności życia. Często to powtarzam, dlatego że właśnie my się stykamy dzisiaj z tak wielką potęgą zła. Czy to w szkole, czy w miejscu pracy, czy gdziekolwiek jesteśmy, a nawet przeżywamy ataki ze strony złego.
I tutaj musimy być otwartymi na to. Drugi poziom, właśnie poprzez który Bóg przekazuje swoje święte Słowo, to kiedy przekazuje przez dar Ducha Świętego, proroctwo, objawienie. I kiedy Bóg wskazuje, wtedy Słowo Boże nas naucza, że poprzez Słowo Boże takie poselstwo my musimy rozsądzić, rozważyć. I jeżeli ono jest zgodne ze Słowem Bożym, jeżeli wnosi pokój do naszego serca, to należy traktować jak najbardziej poważnie. Jak najbardziej poważnie. Nie powinniśmy go lekceważyć, bo Bóg w doraźny sposób do danej okoliczności Bóg przychodzi z pomocą, aby ostrzec, aby pomóc, aby posilić, aby przygotować. Może do jakiejś walki, do jakiegoś doświadczenia, do jakiejś próby. No to czasami pojawia się pewne niebezpieczeństwo. I o tym chcę powiedzieć. Dlatego, że jako ludzie się stykamy z tym. Nieraz tak bywa, że człowiek słyszy kazanie, czy czyta Słowo Boże, słyszy usługi braci i gdzieś coś widzi, że no nie tak. To, co myślałem, czy co czyniłem, czy co zamiaruję, no nie jest za bardzo zgodne ze Słowem Bożym. Ale co by tak powiedział Pan na to? I niekiedy tak czekałem, a może by Bóg coś objawił? A może by Pan Bóg wskazał nawet, jeżeli człowiek zrobił źle, no i ktoś powie, czy jak powiedziałem, usłyszy człowiek w czasie usługi, no że to jest grzech. No ale co by Pan powiedział? Bracia i siostry, chcę z całą odpowiedzialnością po raz kolejny ostrzec, abyśmy nie kusili Boga. Jeżeli mamy w Słowie Bożym napisane, jeżeli wyraźnie nam Słowo Boże wskazuje, że to jest nieczyste, to jest grzech, nie kuśmy Boga, żeby Pan Bóg nam objawiał. Bóg już tu objawił. Tu jest napisane. I to jest miecz obusieczny. Owszem, może być, że ktoś z nas gdzieś popadnie. Nie rozumiał, nie wiedział, może nawet nie orientuje się w tym. Wtedy Bóg przyjdzie z pomocą i objawi. I wskaże, że w tym i w tym miejscu jest niedobrze. Tak czy inaczej postąpiłeś niewłaściwie. I wtedy jest to takie bardzo istotne i powinniśmy Bogu za to dziękować. Drodzy, na tośmy powinni być otwartymi. O to Boga prosić, Panie, jeżeli ja coś nie wiem, A czynię złego, co nie jest zgodne z Twoją wolą, wskaż mi, Panie. A kiedy Pan wskaże, żebyśmy nie odrzucili, bośmy prosili Pana, Pan przyszedł z pomocą i wskazał. I jeżeli może nie wiedziałeś, że spożywanie alkoholu jest grzechem i pozwalałeś sobie gdzieś tam piwko, a może winko, a może to coś inne. I jeżeli Pan ci wskaże, to nie mów, nie tłumacz, nie szukaj wyjścia, że no, może nie jest aż tak źle, bo nie ma napisane, że jest się upijać i tak dalej, i tak dalej. I Bóg, jeżeli ci wskaże konkretnie to, potraktuj poważnie, bo drugi raz Pan Bóg może nie powtórzyć. Pan mówi raz, a Jego słowo ma moc i ma autorytet. A my winniśmy podporządkować się pod właśnie kierownictwo Jego słowa, Jego woli, jak i również, jak wspomniałem, kierownictwo Ducha Świętego w zakresie darów, ponieważ kiedykolwiek Bóg przychodzi ze swoim słowem, ja to mówię, że to jest doraźna interwencja w miłości Bożej do Kościoła, do własności Jezusa Chrystusa. I jeżeli jest ta doraźna informacja, ukierunkowanie, ostrzeżenie, to jest po to, aby nam pomóc, aby nas uratować, aby nas wesprzeć. Bóg nigdy w zakresie łaski, zresztą nigdy Bóg nie działał na szkodę człowieka. Jakiekolwiek działanie, nawet łącznie z karą, kiedy Bóg kogoś ukarał, to dla jego dobra. Tak jest napisane w Biblii. I ważne, abyśmy byli na to otwartymi. Drodzy, tutaj chcę jeszcze zwrócić uwagę na taką jeszcze jeden sposób, w którym Bóg przemawia, na cośmy powinni być otwartymi. Podejdzie do nas ktoś i powie: bracie, siostro, w tym przypadku nie tak. Jest źle. Nie powinno tak być. Jaka jest reakcja? Jeżeli przychodzi na podstawie Bożego Słowa i mówi: wiem, świadomy jestem, że żyjemy w takim czasie, że dzisiaj komuś zwrócić uwagę, to nie jest taka prosta rzecz. To trzeba się dobrze zastanowić i trzeba się jeszcze długo modlić i prosić o mądrość, ponieważ jest dużo tak, że nie za bardzo te upomnienia są przyjmowane. Ale jednak Słowo Boże o tym mówi, że Pan Bóg niekoniecznie będzie uważał za słuszne w danej sytuacji, żeby przez objawienie czy proroctwo powiedzieć ci, żeś zrobił źle. Ale użyje drugiej osoby, brata. Oczywiście, który podejdzie z troską, nie po to, żeby skreślić, osądzić, potępić, ale przyjść i powiedzieć dla dobra, że jest źle, abyś to również przyjął jako rękojmę, abyś oczekiwał, że to jest jedna z form, których Bóg używa ku temu, aby my prowadzili czyste, święte życie.
I to jest tak istotne i ważne, czy my zgadzamy się, czy my jesteśmy gotowymi właśnie przyjmować Słowo od Pana. Czy my oczekujemy Słowa poprzez Biblię i zgadzamy się z Nim? Czy my oczekujemy na Boże kierownictwo, kiedy Duch Święty ukierunkowywuje nas i nam wskazuje wewnątrz? Czy przez objawienie, kiedy to jest rzeczywiście Boże działanie i zgodne z prawdą od Ducha Bożego? Czy się zgadzamy? Czy się zgodzimy i pragniemy tego, żeby również ktokolwiek przyszedł i powiedział, żeby zwrócił uwagę, że jest źle, żebym naprostował póki czas ścieżki mojego życia. Żeby to powiązać z wiarą. Z wiarą. Dlatego też, drodzy, przysłuchując się temu słowu, wyjdziemy za chwileczkę z tego miejsca, ale potraktujmy poważnie to, co Bóg uczynił dla nas w Jezusie Chrystusie. To, co nam objawił i dał nam zrozumieć. I również Boże obietnice. Drodzy, tak jeszcze powiem na zakończenie, gdy się przysłuchuję w ostatnim czasie, czy zwiastowanemu słowu, czy też bracia to są miejscowi, czy przyjeżdżają jako goście, usługują, czy też poselstwom Ducha Świętego. Myślę, że i wyście zwrócili uwagę, że Bóg ciągle nawołuje, aby uświęcone życie prowadzić. Tu może by się zaczął inny temat, ale ja jego już nie będę poruszał. Niemniej jednak, jeżeli Bóg dzisiaj zwraca uwagę każdemu jednemu z nas, uważam, żeby prowadzić uświęcone życie, aby nie utożsamiać się z systemami tego świata, aby przygotować się na przyjście Pana Jezusa Chrystusa, to jest w tym cel, jest uzasadnienie i jest to dla naszego dobra. Czy to traktujemy poważnie? Drodzy, chociażby ten czas, może jeszcze nadmienię takie słowo, no wiadomo, w jakim czasie żyjemy, w jakim kraju żyjemy, pełnym kultów, jakichś tradycji pogańskich, co przynajmniej już się zaczęło od wczoraj, czy dzisiaj, czy jutra. Jak uważacie? Jestem świadomy tego, że czy ja, czy inni bracia już nie jeden raz przekazywali naukę i wskazówki, jak ludzie wierzący, Kościół Boży powinien być do tego ustosunkowany, że nie jest tam miejsce, nie można się utożsamiać, nie można brać udziału w tym. Jakie jest nasze stanowisko? A słyszałem już i takie wypowiedzi, ależ bracie, co ludzie powiedzą? I co jest ważniejsze? Czy opinia ludzka, czy Słowo Boże?
Co jest dla nas droższe? Jeżeli droższe i ważniejsze będzie dla nas opinia ludzi, tradycja czy dogodzenie ludziom, to może takie, no może straszne słowo, które powiem, to nasz dział wieczności będzie razem z nimi. A jeżeli staniemy po stronie Bożej, oddzielimy się we wszystkich aspektach od wszelkiego rodzaju zła, kultów, tradycji, a zachowamy się czystymi, świętymi w bojaźni Bożej, to kiedy przyjdzie ten dzień, ta chwila, to będziemy w tej liczbie, którą zabierze Pan. A kto by nie chciał dzisiaj być w tej liczbie? Kto by nie chciał, aby na wieczność być w Królestwie Niebios? Warto odrzucić wszystko inne, a utrzymać i utwierdzić to, co jest Boże. Utwierdzić i umocnić i uszanować powołanie święte. Utwierdzić i umocnić społeczność z Kościołem. I być ku zbudowaniu innym, wypełniając Słowo Boże. A wtedy tym samym przygotujemy się na przyjście Pana Jezusa. I On sam, to nie człowiek, to nie pastor, to nie kaznodzieja, ale sam Pan oceni i wypowie te słowa: pójdź błogosławiony Ojca mego, odziedzic królestwo zgotowane od założenia świata. Myślę, że tego byśmy pragnęli i chcę was zachęcić, abyśmy przykłonili nasze kolana i gorąco poprosili Pana, aby dał nam takie serce, abyśmy byli otwartymi na Jego słowo, na Jego wolę i z całą powagą, odpowiedzialnością i bojaźnią pełnili je we wszystkich okolicznościach naszego życia. Czy to będzie nam wygodne, czy nie, ale posłuży dla naszego zbawienia. Amen.